Witam bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, czytanie, tak jak widzicie, karty Kippera. Stały tytuł, moi drodzy, o czym nie wiemy, co jest przed nami ukrywane. Za chwileczkę zobaczymy, jakie tutaj, moi drodzy, wiadomości przyjdą od kart Kippera. Dobrze, nie krzyżujemy rąk ani nóg. Myślimy oczywiście pozytywnie o swoim życiu. Możemy myśleć, mieć na myśli swoją datę urodzenia. Ja jeszcze oczyszczę karty trochę, pomedytuję nad nimi i za moment zaczynamy. Bardzo gorąco zapraszam. No i oczywiście, moi kochani, zachęcam jak zwykle do subskrypcji tego kanału i filiżanki kawy z wróżką. Bardzo gorąco zapraszam. Dobrze. O czym nie wiemy, co jest przed nami ukrywane, co powinniśmy wiedzieć? Proszę Wszechświat, karty Kippera o podpowiedzi. O czym nie wiemy, o czym nie wiemy? O jakiejś zakończonej sprawie. Tak, kochani, tutaj zakończona sprawa, która wiąże się z waszym domem. Pokazany jest tutaj, moi drodzy, też taki rodzinny salon. I ta sprawa możliwe, że będzie omawiana w najbliższym czasie w rodzinie. Możliwe, że mogą przyjść jakieś wiadomości również z urzędu. Kobieta może przekazać jakieś wiadomości. Te wiadomości są ogólnie dla partnerstwa, dla małżeństwa. Nie wiecie, że jakaś ważna sprawa dobiegła końca, że tutaj jest, moi drodzy, koniec problemu. Coś się wyjaśnia. Jest jakieś wyjaśnienie. Możliwe, że ta sprawa trwała dłuższy czas, no i w końcu zaczyna nabierać tempa wszystko, sprawa się potoczyła, zakończyła i tu wszystko, moi drodzy, jest wyjaśnione. Także może, moi drodzy, to być do 21 dni jeszcze takie zebranie rodzinne w tej wyjaśnionej sprawie. Do 21 dni. Także tutaj takie informacje. Dobrze. To zbliża się powodzenie na pewno, ale Tutaj, kochani, tak, jest dojrzała kobieta w tej szósteczce. Kobieta, która jest tak naprawdę po jej stronie samo dobro, tak? Powodzenie i wszystko to, co sobie zamarzy, może mieć. To możecie być, moi drodzy, wy w takiej dojrzałej energii. No może jeśli macie tam no, ponad 50 lat, prawda, 50 parę, to tutaj możecie być w takiej energii, bo to jest dojrzała kobieta. Ale tutaj, kochani, są takie sprawy ukrywane, że tak naprawdę młodsza, druga kobieta, około 30, 30 plus, ma jakieś problemy, może ze zdrowiem, może też finansowe, które ukrywa, tak? To są ukrywane. Możliwe, że nie chce jeszcze o tym powiedzieć. Także możliwe jest, że dowiesz się o tym w krótkim czasie, o tych problemach tej kobiety. Także tutaj, moi drodzy, takie są sprawy. O czym nie wiesz, o czym nie wiesz jeszcze. Tu, kochani, odchodzą jakieś problemy zdrowotne od kobiety. Problemy, które może ciągnęły się dłuższy czas, odchodzą. Przychodzi tak naprawdę, moi drodzy, teraz dużo dobrych wiadomości z jakimś awansem, zaszczytem w pracy. Jakieś smutki odchodzą, mogły być te smutki albo stresy związane ze zdrowiem, albo też z innymi sferami życia, takimi jak finanse czy praca. Mogliście się stresować tym, ale tutaj tak naprawdę jest dobra jakaś wiadomość, która jest przed Wami jeszcze ukrywana. Możecie awansować, otrzymać jakąś propozycję dobrej pracy, lepszej pracy. Możecie otrzymać jakiś ciekawy aneks do Waszej umowy. No tutaj tak naprawdę zasługujecie na zaszczyty, na honory.
Nie wiecie też, że to jest, moi drodzy, tak jak gdyby odgórnie przyznane. Tutaj wy sobie może bardziej też to zamanifestowaliście, że przychodzą do was tutaj, moi drodzy, takie zawodowe rewelacje, tak? Także złe rzeczy odchodzą naprawdę. Passa się zmienia na dobrą. O czym nie wiecie jeszcze tak naprawdę? O czym nie wiecie? Nie wiecie o tym, moi drodzy, że idą nieoczekiwane pieniądze. Jest duża zmiana i to jest związane z jakąś bardzo długo ciągnącą się sprawą sądową. Możliwe, że pozwaliście swój zakład pracy, możliwe, że też jakąś instytucję finansową i ciągnęło się to bardzo długo. I tutaj teraz wychodzi, moi drodzy, no do miesiąca czasu rozwiązana sprawa sądowa i nieoczekiwane pieniądze, czego Wam naprawdę życzę. Jeśli tutaj zostaliście oszukani bądź źle potraktowani, to już to tak naprawdę zmienia się, wszechświat działa na Waszą korzyść i wszystko działa pozytywnie tu na Waszą korzyść. Rozstrzygnięcie tej sprawy będzie tak naprawdę tylko formalnością. Także nieoczekiwane pieniądze idą z sądu. Można powiedzieć 30, 38 dni, 5 tygodni, tak? No, do 1,5 miesiąca. Dobrze. O czym jeszcze nie wiecie? Tak naprawdę tutaj, moi drodzy, to same pozytywne informacje. O czym jeszcze nie wiecie, czego tutaj nie spodziewacie się? Zobaczmy. No tutaj, kochani, są jakieś ukrywane sprawy przez starszego mężczyznę. Starszy mężczyzna w wieku 70 może lat około, no może mieć trochę mniej, albo 70 plus, no taki starszy naprawdę. Starszy mężczyzna może tutaj ukrywać miłość, znaczy się miłość, może ukrywać sprawy dotyczące uczuć. Tutaj, moi drodzy, możliwe, że Uczucia boi się, że zostaną odrzucone. Możliwe, że masz jakiegoś wielbiciela, który boi się tak naprawdę ciebie. Możliwe, że ten wielbiciel jest zdesperowany. Jest to osoba starsza, która zajmuje się no tutaj jakimiś takimi zawodami. Tak naprawdę ma dobry zawód, może jakąś instytucję reprezentować, w jakiejś tutaj instancji wyższej pracować. Mogą to być miejsca jakieś właśnie takie publiczne. Możliwe, że też druga opcja. Został oszukany ten mężczyzna przez kobietę. Został oszukany na jakąś sporą sumę pieniędzy, jest zdesperowany. Mężczyzna tobie bliski, można powiedzieć. To jest ktoś z twojego kręgu. Może mieć siwe, szpakowate włosy, może często zakładać nogę na nogę, jak siada. Możliwe, że lubi wieczorami czytać książki, bądź też nałogowo ogląda telewizję, tak? To jest taki ktoś, kto naprawdę jest blisko z twojego środowiska. Możliwe, że czuje się oszukany przez kobietę, czuje się w potrzasku, wydał jakieś pieniądze, wydał majątek życia, zbankrutował przez tą kobietę, która może odeszła, porzuciła go, jest fałszywa. Także tutaj też taka druga opcja. O czym tak najbardziej powinniście wiedzieć, moi drodzy? No właśnie. Tak, powinniście wiedzieć, że tak naprawdę w waszym środowisku ktoś czuje się, w waszym najbliższym środowisku, ktoś czuje się bardzo uziemiony, bardzo zniewolony poprzez pracę. Ale też, moi kochani, tutaj też ten ktoś może ukrywać jakieś uczucie albo też jakieś, moi drodzy, prezenty, zaproszenia. Starszy mężczyzna też właśnie tutaj jest pokazany, który może ukrywać jakieś sprawy majątkowe. Może czuć się uwięziony Albo kobieta, albo mężczyzna też. Ktoś się czuje uwięziony poprzez pracę. Ktoś pracuje za jakieś niegodziwe pieniądze, ale z drugiej strony nie ma innego wyjścia, tak? Tutaj też ktoś może, mężczyzna czy kobieta, ukrywa jakieś, nie wiem, albo zaproszenie na jakąś uroczystość, albo jakiś prezent ukrywa. Coś, co jest niespodzianką. Także takie rzeczy. Mężczyzna starszy, kobieta w średnim wieku może ukrywać. Ma w tym swój cel, tak, że ukrywa. Nie chce, żeby na przykład ktoś coś wiedział. Może starszy mężczyzna chce zrobić tobie albo komuś bliskiemu prezent, tak? Myśli nad tym. No tutaj jest, moi drodzy, też kilka opcji, ale na pewno są ukrywane sprawy jakiejś nietrafionej, moi drodzy, pracy, jakiegoś zlecenia, jakieś niezadowolenie, uwięzienie, tak? Ktoś jest niewolnikiem swojej pracy może i wy o tym nie wiecie, ktoś z waszych bliskich. No tak, moi drodzy, czasem to tak właśnie wychodzi, że pracujemy, ale jesteśmy no, niewolnikami tej pracy, z przyzwyczajenia albo z innych tutaj, moi drodzy, pobudek. No pracujemy, pracujemy dla pieniędzy, które i tak niewiele w tych czasach znaczą. Rady, rady, moi drodzy. Jakie rady? Tak, karty radzą, aby zająć się tak naprawdę sprawami ważnymi, urzędowymi, sądowymi, bo czekają na Was pieniądze. I tutaj, moi drodzy, tak jak wcześniej mówiłam, najważniejsze są w tej chwili te sprawy. Karty radzą, aby zająć się tym, co już dawno powinno być wykonane. Także wcześniejsza, moi drodzy, tutaj podpowiedź też, aby zająć się właśnie tym wszystkim, co jest z przeszłości. Dobrze, dziękuję za uwagę, kochani. Pozdrawiam bardzo gorąco. Do usłyszenia w kolejnych filmach.